Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek z Martą Słupecką Ziomską. Tym razem z- będziemy rozmawiać o leczeniu niepłodności. Porozmawiajmy w takim razie o, o tym wsparciu kobiet z niepłodnością. Jak z nimi, jak wygląda współpraca z Twojej perspektywy?
Mhm. No przede wszystkim e, współpraca z kobietami mm, zależy przede wszystkim od ich potrzeb. Czym one na dzień dzisiejszy się potrzebują zająć. Czy zająć się mm, bardzo często kołowrotkiem myśli, e, bardzo trudnych myśli. Mm, Myśli są, myślę sobie, właśnie najczęstszą e, nie tyle przyczyną, ile problemem, który towarzyszy właśnie kobietom e, w, z mojej e, obserwacji czy z mojego doświadczenia. Na pewno też poza myślami praca z emocjami, czyli kobiety uczą się też po części pracy, po części pracy z emocjami. Ja im to po prostu pomagam zrozumieć, bo emocji jest bardzo dużo. Jest dużo strachu, lęku, jest bardzo dużo złości, zazdrości, jest dużo smutku. Także, także te emocje są dosyć, no i też wstydu. Wstydu jest też bardzo dużo, bo kobiety się czują niewartościowe, nie czują, bym powiedziała, bezwartościowe, czują się takie bezużyteczne, że nie są w stanie zajść w ciążę. Ja właśnie mam to szczęście, że w ogóle te emocje mi nie towarzyszyły. Było we mnie dużo takiej zgody. Wręcz miałam takie poczucie, że jeżeli biologicznie jestem w stanie zajść w ciążę, no to, to, to być może to nie jest to. To być może to nie jest ta moja droga, gdzie mam być mamą biologiczną, bo ja też czasami miałam takie przebłyski, że, że ja tego też nawet nie czuję. Ja, gdzie ja mam bardzo intuicję swoją wyostrzoną i bardzo jej ufam, tak nawet no bardzo często ja tego nawet nie czułam gdzieś podskórnie, że ja, ja wiedziałam, że będę mamą, ale, ale to właśnie, czy mamą biologiczną, ja tego tak do końca nie czułam, dlatego też to jest ciało niezwykle ma istotną tutaj rolę, bo właśnie słuchanie tych sygnałów z ciała, co ciało czuje. A więc często kobiety, tak jak powiedziałam już wcześniej, uciekają od swojego ciała, od tego, co ciało pokazuje, jakie daje, wysyła sygnały. A ja staram się właśnie w pracy z kobietami przewracać ich, ich głowę do ciała.
E, czyli poz-, jak gdyby staram się, żeby właśnie wchodziły na nowo w swoje ciało i żeby uczyły się akceptować w pełni to ciało. E, żeby nie tyle wyzbyć się, ale tu jest dużo bardzo istotnej, e, tej akceptacji, tego zaufania samej sobie, e, ale przede wszystkim bym powiedziała takiego, takiej troski o siebie, bo często o tym zapominam, naprawdę bardzo często. Chociaż wiadomo, e, kobiety podróżują, relaks, sport, aktywność fizyczna, czy jakieś masaże, no to jest troska o ciało, natomiast mi tu chodzi o taką, takie połączenie się holistycznie, tak? Czyli co czuję, gdzie to czuję, jak to czuję, dlaczego to czuję, co chce mi to po prostu pokazać, więc to jest taka bardzo holistyczna, bym powiedziała, mm, praca, czyli począwszy od myśli, od tego, skąd to przychodzi, e, dlaczego to przychodzi, mm, więc to, to jest takie, bym powiedziała, połączone ze sobą i staram się właśnie koncentrować właśnie na tych trzech głównych aspektach, e, w swojej pracy. Oczywiście też kwestie mentoringowe, e, tutaj też wchodzą w grę na bazie swojego doświadczenia, czy na, na bazie obserwacji, czy pracy, y, z innymi klientkami, co działa, co nie działa, bo wiadomo, no, każda z nas jest inna. E, u jednej kobiety wystarczy popracować nad jednym elementem, u drugiej kobiety już to nie zadziała, także każda z nas jest inna, ma swoją inną historię. To też jest niezwykle istotne. Inną przeszłość, e, inne doświadczenia e, i automatycznie to też się przekłada na to, e, jak to, jak będzie przebiegał proces leczenia, czy proces w ogóle wsparcia siebie samej w drodze do, mm, do tego bardziej lżej, lżejszego, czy bardziej spokojniejszego procesu leczenia.
Mhm. To jakie kroki twoim zdaniem powinna podjąć osoba radząca sobie z aktualnie tematem niepłodności?
Jakie kroki?
Mhm.
To bycie przede wszystkim tu i teraz. Jakie kroki? Na pewno bycie tu i teraz, bo z mojej perspektywy własnego doświadczenia za bardzo wybiegamy do przodu i często jesteśmy w przyszłości, czyli przyszłość, przeszłość, a nie ma nas tu i teraz. Czyli to znowu się powtarza. Czyli często nie czuję, co, co, co we mnie się dzieje. Często zapominam o swoich potrzebach, często jestem tak um, Tak często jestem w tej przyszłości, że zapominam o tym, co, co sprawia mi radość. Zapominam o tym, co ja lubię, czego nie lubię. Zapominam o takich małych przyjemnościach. Jest mało takiego widzenia swojej teraźniejszości małymi rzeczami, czyli nie wiem, poczucie chociażby wdzięczności, czyli na pewno krokiem jest właśnie bycie tu i teraz, docenianie tego, że wypiłam dzisiaj dobrą kawę, że słońce świeci, <laughs> że dzisiaj słońce świeci, że, że mam las pod nosem, albo że pogłaskałam psa, albo że przytuliłam się do męża, albo że spotkałam siostrę, że spotkałam się z koleżanką. Czyli zapominamy o tym, o takich małych rzeczach, które właśnie te małe rzeczy w tym trudnym, naprawdę niezwykle trudnym procesie budują nasze życie. Budują to, że w tej przyszłości możemy czuć się lepiej, bo jeżeli czujemy się tu i teraz, to czujemy się nawet takie, ta, ta wdzięczność jest niezwykle istotna i ma ogromną moc, bo, bo, bo buduje się w nas ta siła, że a, okej, wypiłam super kawę, dobrą, pyszną kawę, delektowałam się nią. To jest naprawdę taka błahostka, ale nawet ostatnio z klientką na ten temat rozmawiałam i na moje pytanie a propos wdzięczności, za co jest wdzięczna z dnia wczorajszego? Było jej to bardzo trudno wymienić. Bardzo trudne jest to dla kobiet, które myślą o tym, że one chcą zostać mamami. My się zatracamy. Zatracamy się przyszłością. Zatracamy i automatycznie napędzamy swój kołowrotek myśli, bo nie jesteśmy tu i teraz. Czyli a czy się uda, czy się nie uda, co mogę zrobić? No nie, jestem tu i teraz. Ja teraz rozmawiam z tobą. Mamy fajny piątek, świeci słońce. Jest super. Pomimo tego, że nie wiem, że mam wiele innych rzeczy do zrobienia. Nie, ja jestem tu i teraz. To jest, ale to jest bardzo trudne. To wiem o tym też ze swojego doświadczenia i od tego, co słyszę od klientek, to jest dla nich trudne docenianie, ale jak się człowiek przełamie i zobaczy, że wow, mam, nie wiem, ciepły samochód, albo mam ciepły koc, albo porozmawiałam z mężem. No właśnie, docenianie takich rzeczy. Albo że mam wspierającego męża. Albo że stać mnie na, na, na to, żeby wykupić receptę. Albo że y, mam refundację procesu.
Ja na przykład byłam bardzo wdzięczna, że stać mnie było wówczas na, na, na proces leczenia in vitro, bo ja ze względu na swoje wyniki hormonów, czy ogólnie nie łapaliśmy się z mężem ze względu na moje wyniki badania A M H na refundację, więc płaciliśmy za, za leczenie sami. No i ja byłam na przykład bardzo wdzięczna, że, że stać mnie było na to, żeby zostawić fajnego Mercedesa w klinice niepłodności. Jestem wdzięczna dzisiaj za to, że było mi dane spróbować tego. Było, byłam wdzięczna za to, że pomimo tego, że nie słuchałam swojego ciała, moje ciało krzyczało: Marta, to nie jest dla ciebie. Ja dzisiaj jestem tego mocno świadoma. I ja dzisiaj jestem wdzięczna, że jestem mamą. Ile razy ja mam tak, że siedzę i płaczę po prostu patrząc na swoją córkę. Ostatnio właśnie skończyłam proces swojej terapii a propos mm, doświadczeń w roli mamy adopcyjnej, bo to też nie jest łatwy proces. I, i ja potrafiłam ze szczęścia przepłakać, nie wiem, pół sesji. <laughs> Gdzie mój terapeuta mówi: kobieto, <laughs> ty już idź stąd, tak? Bo, bo ty już płacze, płaczesz ze szczęścia i w ogóle u ciebie to już jest wyższy level. Więc to jest super. To jest super. My się zatracamy. Zatracamy się, nie jesteśmy tu i teraz. No i na pewno ta rozmowa, czyli to, że rozma- możemy porozmawiać z mężem, oczywiście grupy wsparcia. Jest teraz bardzo dużo tego rodzaju wsparcia, więc jeżeli jest gdzieś w okolicach grupa wsparcia, więc na pewno krokiem jest to, żeby się otworzyć, bo niestety, ale nie tylko w moim odczuciu, ale jednak temat niepłodności jest takim jeszcze, myślę, tematem tabu. Nasza rodzina nie do końca wie, jak rozmawiać, nasi najbliżsi nie wiedzą, jak do końca rozmawiać, jak wspierać. A, a to jest, myślę, też niezwykle istotne, żeby, żeby szukać, bo znam przypadki, gdzie kobiety, tak, tak jak powiedziałam, zatracają się, wpadają w depresję, uciekają od tego, uciekają raz, że od ciała, no i wpadają w trudne sytuacje, nie chcąc często rozmawiać na ten temat. Także to jest niezwykle istotne, żeby zrozumieć, że jest to trudne, ale że, że ja mogę poprosić o pomoc. To jest bardzo trudne.
Proszenie o pomoc też jest takie jest umiejętnością, którą wydaje mi się też trochę kulturowo musimy się nauczyć, albo przynajmniej to jest taka wartość, która pomaga szczególnie po, po, jak już zostaniemy rodzicami, no to wtedy to proszenie o wsparcie i o pomoc jest dosyć istotne.
Mhm.
I to jest jedna strona medalu, to proszenie o wsparcie i o pomoc. Druga strona to jest to wspieranie osoby, która potrzebuje, czy to rodzica nowo upieczonego, czy osoby, która się stara o to, żeby zostać rodzicem.
Mhm.
Jak może środowisko, otoczenie, jak może, jak powinno wspierać rodziców radzących sobie z niepłodnością?
Wiesz co, przychodzi mi jedna bardzo ważna rzecz. Zapytać, przede wszystkim zapytać, czego osoby starające się, czy małżeństwo, czy para potrzebuje. Bo bardzo często jest to, wiesz, wysyp rad, że będzie dobrze, dacie radę, będzie super, zobaczysz, będzie mamą, a odpocznij, a przestań myśleć, a nie myśl, a wyjedź gdzieś, więc zamiast tego wsparcia realnego jest taki wysyp, totalnie wysyp rad. Ja, ja u siebie raz słyszałam taką no, mało, nie, mało fajną radę, więc zdaję sobie z tego sprawę, jak często jest to nawet bolące, ale myślę sobie też, że przede wszystkim zapytać się, czego potrzebujesz. I po prostu być. Po prostu być. Bo, bo rodzina też często nie wie, jak, jak wspierać, nie wie, jak pomagać i też z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że czasami to jest tak trudne dla najbliższego otoczenia, że niektórzy w ogóle potrafią udawać, że, że nie ma tematu. Więc to, to naprawdę moją radą jest to, żeby być, a na pewno już zapytać, czego potrzebujesz, jak mogę ci pomóc, jakiego wsparcia potrzebujesz. Więc oczywiście, jeżeli, no bo, bo wiesz, najbliższa rodzina czy znajomi nie wiedzą, z czym dana para się boryka. Nie wiedzą, jak, jak to jest. Więc, więc tu na pewno takie zapytanie i, I bycie po prostu. Obecność jest też niezwykle istotna. I wsparcie.
I wstrzymanie się od rad.
Tak, tak, to, to koniecznie. Koniecznie, bo, bo to jednak potęguje frustrację, potęguje po prostu wywalenie dodatkowo dużo emocji u osób, które po prostu przechodzą ten proces. Więc to jest na zasadzie takiej, że nie dość, że mam trudność, jest mi ciężko i trudno, to jeszcze muszę prostować swoje otoczenie i mówić, że e, jak gdyby walczyć z tym, że słuchaj, weź sobie wyjedź albo napij się lampki wina i będzie dobrze. Skąd wiesz? Skąd wiesz, że będzie dobrze?
Dziękuję za odsłuchanie tego odcinka, a na kolejny zapraszam już za tydzień. Będziemy rozmawiać o in vitro.